Postanowił zabrać dzieci do zoo. No dzieci, dzieci, gdzie te dzieci? Ale zawsze obiegają, by mogły zobaczyć słonia. Dzieci zapiszczały radośnie. Poszedł więc do mamy, żeby obwieścić jej tę wiadomość. Dzieci bardzo się ucieszyły. A najbardziej Zosia. Witek powiedział: zabierzmy też Azora. Azor jak to Azor ucieszył się, jak przystało na psa, i radośnie zamerdał ogonem. Jacek i Witek bardzo chcieli zobaczyć słonia. Natomiast rodzice przygotowywali się do wyjazdu. A Azor biegał między nogami swoich państwa. Kochani, pogoda dopisywała. Zosia postanowiła zabrać Azora na spacer przed wyjściem do zoo. Ale Witek ubiegł Zosię i Azor od dawna był na dworze. W końcu późnym popołudniem cała rodzina, kochani, kochani, jak słoń jest rodziną, no to już coś jest chyba z tą rodziną. Zapakowała się do auta i ruszyła w drogę. W zoo stał dumnie słoń. Rany, jaka wielka trąba, wykrzyczały dzieci. Mama uciszała radosne piski swoich dzieci. Tata, głowa rodziny, opowiadał o tym, czym żywi się słoń. Dzieci słuchały zainteresowane. Tylko Azor, jak to nasz kochany Azor, merdał ogonem, zainteresowany bardziej motylem niż słoniem.
Zwierzęta chyba nie przypadły sobie do gustu. Po wszystkich piskach i wrzaskach radości rodzina pojechała do domu. Tylko słoń został tam, gdzie stał. Tak to był piękny, rodzinny dzień dla wszystkich.
Słoń to jest rodzina.
Taty, taty, mamy Witka, Jacka, Zosi i Azora.
Mamusia
No i dobra, słonia. Kochani, udaje się do pary młodej, oni powiedzą, kto zwycięży. Brawka dla nich. Pani młoda, ile punktów? Minimum 40, pan młody? A, 500. No dobrze, czyli wygrała rodzina pana młodego? Nie, spokojnie, jesteśmy na